Są osoby niezdolne do życia w społeczeństwie z racji zajmowanej przez siebie pozycji. Zbudowali sobie ze śmieci wysokie piramidy i siedząc na ich szczycie patrzą na wszystkich z góry. Wychwalają się na wszystkie możliwe sposoby. Na prawo i lewo opowiadają o swoich zasługach i osiągnięciach, często zmyślonych. Z pogardą wyrażają się o innych, stawiając siebie jako niedościgły wzór. Nikt nie jest godzien ich towarzystwa. A tak naprawdę, gdyby nie te bajki, które głoszą, kto by ich zauważył? Dzwon głośno brzmi, bo w środku jest pusty. Tak jest i tutaj. Podobne zjawisko zachodzi, gdy komuś tak zwana woda sodowa do głowy uderzy. Osiągnął sukces i na jego skrzydłach usiłuje lecieć wyżej i wyżej. Patrzcie na mnie i podziwiajcie. Najczęściej jednak takie zjawisko kończy lot Ikara. Ktoś go obsmaruje w gazecie i publika zaczyna gwizdać na jego widok. Pomniki narody budują swoim wielkim przedstawicielom. Często ci naprawdę wielcy unikają rozgłosu i odchodzą w ciszy, pozostawiając potomnym swój cenny dorobek. A kim ty jesteś?